W późnym tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy wydawało się, że wojna na Pacyfiku osiągnęła swoje apogeum, trzy najnowsze amerykańskie niszczyciele klasy Sumner mknęły przez wąską cieśninę Surigao. Noc rozdzierał blask szperaczy i smugi pocisków, a z nieba pikowały jeden po drugim japońskie samoloty, próbując wciągnąć je w pułapkę. Godzina nieustannego ognia i manewrów zamieniała się w wieczność. Pokłady drżały od bliskich eksplozji. Metal skrzypiał pod naporem. Załogi pracowały na granicy wytrzymałości, ostrzeliwując się z każdego dostępnego działa. Te okręty wciąż pachniały świeżą farbą, ale teraz czekał je pierwszy prawdziwy egzamin i, jak głosiły pogłoski, ostatni. Ich rozkaz był prosty, lecz bezlitosny. Wedrzeć się do zatoki Ormoc, jednego z najlepiej ufortyfikowanych miejsc na Filipinach, i zniszczyć wszystko, co miało znaczenie militarne. Zaopatrzenie, okręty, magazyny, sprzęt – wszystko miało zamienić się w dym i ruiny. Na brzegach i w wodzie czekały na nich dziesiątki baterii, samoloty patrolowe, ukryte łodzie podwodne i miny. Na lądzie znajdowały się tysiące żołnierzy, gotowych odeprzeć każdy atak. W sztabie mówiono niemal otwarcie. Szanse na powrót tych okrętów są niewielkie. Misja ta nie została oficjalnie nazwana misją kamikadze, ale w oczach wielu marynarzy właśnie tak wyglądała. Sekundy zlewały się w minuty, gdy eskadra, zgromadziwszy się w zwarty szyk, przebijała się w kierunku zatoki. Woda wokół nich wrzała od bliskich trafień, ale one kontynuowały marsz naprzód, jakby każda salwa, każdy wybity otwór tylko pchał je dalej. Na pokładzie panowało napięcie, ale i dziwna determinacja. Jeśli te okręty dotrą do celu, uderzą w serce japońskiej obrony, a wynik całej bitwy o Leyte może się zmienić. Każda mila zbliżała ich do punktu bez powrotu. Zawrócić oznaczało przyznać się do porażki. Kontynuować, wejść do piekła, gdzie zbiegł się ogień z morza, nieba i brzegu. Właśnie tam zmierzały trzy Sumnery, gotowe sprawdzić, czy ich kadłuby wytrzymają nawałnicę ciosów, zanim same zadadzą swój druzgocący kontratak. Wkrótce po największej bitwie morskiej pod Leyte, gdzie rozmach starcia wstrząsnął nawet zahartowanymi marynarzami, cały archipelag znalazł się w zawieszeniu. Amerykanie zdołali umocnić się na wschodniej części wyspy, ale to zwycięstwo wisiało na włosku. Japończycy, straciwszy kontrolę nad morzem, nie zamierzali oddać klucza do Filipin bez walki.
Wykorzystywali każdą okazję, aby przerzucić posiłki i zapasy na zachodnią część Leyte, zamieniając każdą zatokę w punkt dostaw żołnierzy i broni. Dwie postacie stały w centrum tej partii szachów. Generał Tomoyuki Yamashita, uważany w swojej ojczyźnie za mistrza wojny obronnej, otrzymał rozkaz utrzymania Filipin, jakby to był jego własny dom. Utrata Leyte oznaczałaby rozpad całej japońskiej linii obrony i otwierała wrogowi drogę dalej na północ. Przeciwko niemu działał generał Douglas MacArthur, opętany obietnicą, którą złożył Filipińczykom jeszcze w mrocznych dniach swojego wymuszonego odejścia. Był gotów włożyć wszystko – ludzi, flotę, lotnictwo, byle nie tylko wrócić, ale i wyzwolić każdy skrawek ziemi. Sytuacja się zaostrzała. Na szali leżały nie tylko pozycje wojskowe, ale i osobiste ambicje dwóch wodzów. Ich konfrontacja stawała się symbolem zderzenia światów, japońskiej desperackiej nieustępliwości i amerykańskiej determinacji, by doprowadzić rozpoczęte dzieło do końca. Właśnie w tym momencie wywiad przechwycił japońskie radiogramy, rozszyfrowane za pomocą niedawno złamanego kodu Purple. Pierwsze wrażenie okazało się mylące. Wydawało się, że Japończycy zamierzają opuścić Leyte, ale im głębiej analizowano wiadomości, tym jaśniejsze stawało się, że jest wręcz przeciwnie. Wróg tylko zwiększa wysiłki, dążąc do utrzymania wyspy za wszelką cenę. Kluczem do tej walki stawała się zatoka Ormoc. Przez nią szedł główny strumień posiłków i zaopatrzenia. Zamieniała się w arterię pompującą świeże siły na zranione pozycje Japończyków. Uderzenie tam oznaczało odcięcie tlenu całej obronie, pozostawienie Yamashity bez zasobów i przełamanie przebiegu kampanii. MacArthur rozumiał to najlepiej i coraz silniej naciskał na flotę, domagając się zdecydowanych działań. Ormoc stawał się nie tylko punktem na mapie, ale areną, na której miało rozstrzygnąć się przyszłość całej bitwy o Filipiny. Kiedy w ręce amerykańskiego wywiadu wpadły przechwycone radiogramy, wielu odetchnęło z ulgą. Sygnały rozszyfrowane za pomocą świeżo złamanego kodu Purple zdawały się sugerować: Japończycy zaczynają się wycofywać, opuszczają Leyte i przerzucają siły na inne rubieże. Wydawało się, że przeciwnik uznał porażkę i zamierza skoncentrować się na obronie gdzieś dalej, poza archipelagiem. Ta wiadomość na moment podniosła morale sztabowców. Można było mieć nadzieję, że walka na wyspie zbliża się do końca.
Ale za tą radosną zasłoną krył się okrutny błąd. Wkrótce stało się jasne. Japończycy wcale nie odchodzili. Wciągali Amerykę w starannie przygotowaną pułapkę. Wszystkie siły, które rzekomo były wycofywane, w rzeczywistości przerzucano do zatoki Ormoc, która zamieniała się w prawdziwą stację przetaczania krwi dla umierającej armii Yamashity. Tam wyładowywano nowe jednostki, tam docierały transporty, tam spływało wszystko, co miało ożywić obronę. Amerykanie rozumieli, że czas działa na ich niekorzyść. Każdy dzień zwłoki oznaczał setki nowych japońskich żołnierzy, nowe magazyny z amunicją i paliwem, nowe możliwości kontrataku. Błąd w interpretacji przechwytu niemal nie kosztował ich inicjatywy. Teraz stało się oczywiste. Nie ma mowy o żadnej ucieczce wroga. Jest tylko desperackie postawienie wszystkiego na jeden węzeł zaopatrzenia. Właśnie w tym momencie Ormoc z punktu geograficznego przekształcił się w serce całej kampanii. Jeśli przetną tę arterię, japońska armia na Leyte się udusi. Jeśli będą zwlekać, Amerykanie będą musieli walczyć z przeciwnikiem, który wciąż będzie otrzymywał posiłki. Wybór był jasny. Zatoka musi zostać zniszczona, bez względu na to, jak trudne okaże się to zadanie. Pytanie tylko, co czekało na tych, którzy zdecydują się wedrzeć do tego ufortyfikowanego labiryntu. Zatoki Ormoc nie można było nazwać po prostu zatoką. Był to starannie zbudowany pułapka, w której każdy metr wody znajdował się pod ostrzałem. Brzeg był usiany stanowiskami artyleryjskimi, zdolnymi do zablokowania wchodzących kanałów ogniem krzyżowym. W niebie nieustannie krążyły japońskie samoloty patrolowe, gotowe skierować uderzenia prosto na każdy okręt, który odważył się pokazać u wejścia. Pod wodą ukrywały się łodzie podwodne, cierpliwie czekające na moment, by wystrzelić torpedy w najbardziej wrażliwe miejsce, a na kotwicowiskach czaiły się niszczyciele, zdolne w każdej chwili wyłonić się naprzeciw przeciwnikowi. Wejść do zatoki można było tylko na dwa sposoby. Kanał północno-zachodni znajdował się pod pełną kontrolą Japończyków. Tam każda skała była umocnieniem, każda zatoczka gniazdem dla dział. Południowy, choć wyglądał na bardziej dostępny, okazał się prawdziwym polem pułapek. W najwęższym odcinku blokowały go miny, ukryte pod taflą wody. Każdy ciężki okręt, próbując przejść tą trasą, zamieniłby się w łatwy cel. Dla MacArthur'a było to prawdziwe wyzwanie. Duże siły floty, pancerniki i krążowniki, które mogłyby zmieść umocnienia, fizycznie nie mogły wpłynąć w tak wąskie przejścia.
Cały ciężar uderzenia spadł na barki zwrotnych, ale wrażliwych niszczycieli. Musiały one wejść tam, gdzie czekało każde zagrożenie naraz: baterie brzegowe, lotnictwo, torpedy i miny. Ale zanim rozpocznie się przełamanie, trzeba było oczyścić drogę, zamienić zaminowany kanał w wąską ścieżkę, którą okręty będą mogły przedostać się do samego serca Ormoc. dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do zatoki wyruszyły dwa skromne z wyglądu, ale kluczowe dla całej operacji okręty – trałowce U S S Pursuit i Revenge. Ich zadaniem było zamienienie południowego kanału Canigao, naszpikowanego śmiercionośnymi minami, w przejście, przez które mogłyby przemknąć niszczyciele. Praca szła wolno i nerwowo. Każda linka minowa, każda bomba podwodna podrywana ładunkiem przypominała marynarzom, że jeden błąd będzie kosztował zbyt drogo, ale stopniowo droga się oczyszczała, a zatoka zaczynała wydawać się dostępna. Po oczyszczeniu nastąpiły pierwsze rajdy. Wydawało się, że Japończycy nagle zamilkli. Niszczyciel U S S Waller w towarzystwie samolotu rozpoznawczego Catalina wdarł się prosto do portu, oddał kilka salw na nabrzeża i magazyny i nie napotkał zorganizowanego oporu. Wkrótce ten sam Waller wykrył wynurzającą się japońską łódź podwodną. Rozpoczął się krótki pojedynek. Amerykanie natychmiast otworzyli ogień, a łódź poszła na dno, zostawiając za sobą jedynie plamę ropy i resztki. W innych wypadach działały kutry torpedowe i lekkie niszczyciele. Udało im się zadać straty na podejściach do portu, a jeden japoński transportowiec został zatopiony tuż przy wejściu. Ale wszystko, co się działo, wydawało się podejrzanie spokojne. Ani zwartej obrony, ani masowych ataków, jakby Ormoc przyczaił się i czekał na odpowiedni moment. Ta cisza okazała się zwodnicza. Następnego dnia do sztabu wpłynął pilny meldunek z powietrza. Rozpoznanie zauważyło nagromadzenie japońskich okrętów w zatoce. To, na co czekali MacArthur i Kincaid, wreszcie się ziściło. Ormoc wypełnił się celami, a zbliżające się starcie obiecywało zamienić przedłużające się milczenie w prawdziwą burzę. W połowie grudnia w lagunie Ulithi rzuciła kotwicę świeża pięść amerykańskiej floty, Eskadra sześćdziesiąt. Siedem najnowszych niszczycieli klasy Sumner, zbudowanych dosłownie na taśmie produkcyjnej, przybyło akurat w momencie, gdy MacArthur i Kincaid poczuli potrzebę zadania decydującego ciosu. Te okręty różniły się od swoich poprzedników. Cztery potężne pięciocalowe działa zamiast zwykłych dwóch, nowe podwójne stery, pozwalające na ostre zakręty w wąskich torach wodnych. Zostały stworzone właśnie dla takich miejsc, gdzie jest ciasno, niebezpiecznie, a każdy manewr decyduje, czy okręt przeżyje jeszcze minutę, czy pójdzie na dno.
drugiego grudnia dowódca John Zam został wezwany na pokład ciężkiego krążownika Portland, stojącego w zatoce San Pedro. Tam wręczono mu zapieczętowaną kopertę z klauzulą tajne. Rozkaz był jasny i chłodny. Jego trzy okręty, Allen M. Sumner, Moal i Cooper, mają o północy wedrzeć się do zatoki Ormoc i zniszczyć wszystko, co może pomóc japońskiej armii. Statki, magazyny, doki, żurawie portowe. Na przygotowanie nie było czasu, załogi były zielone. Tylko piętnaście procent marynarzy brało wcześniej udział w walkach. Ale teraz każdy krok, każda minuta treningu miała zamienić się w realną walkę. Ledwo eskadra podniosła kotwicę, niebo nad nimi przecięły cienie. Japońskie myśliwce i bombowce zaatakowały od pierwszych minut rejsu. Najpierw pojedyncze ataki, potem całe grupy. Jeden bombowiec przeleciał tak blisko, że kadłub Sumnera został przeszyty dziewięćdziesięcioma pociskami. Na pokładzie wybuchł pożar, ale kolumna kontynuowała ruch, zestrzeliwując napastników, gasząc ogień i utrzymując szyk. Wydawało się, że ataki nie ustaną. Co trzy cztery minuty nowe samoloty przebijały się przez chmury, raz po raz zmuszając obsługi dział do otwierania ognia. A jednak o północy niszczyciele przebiły się do zatoki. Za ich plecami kłębił się dym, pokłady były zranione, ale szły naprzód do punktu, z którego nie było już odwrotu. Przed nimi otwierał się Ormoc, a wraz z nim pierwsza prawdziwa nawałnica ognia, gotowa spaść ze wszystkich stron naraz. Z nastaniem wieczoru droga do Ormoc zamieniła się w nieprzerwany korytarz ognia. Ledwo Sumnery oderwały się od kotwicowiska, runęły na nie pierwsze fale japońskich samolotów. Leciały klucz za kluczem, jakby sprawdzając, gdzie jest słaby punkt. Z każdym atakiem morze wokół wrzało od rozbryzgów bomb, a niebo rozświetlało się płomieniem eksplozji. Pierwsze uderzenia natychmiast zostawiły ślady. Burty pokryły się dziurami od odłamków. Na Sumnerze wybuchł pożar, a na pokładzie panowało zamieszanie krzyków, komend i uderzeń w metal. Ale załoga działała bez paniki. Ogień gaszono wprost pod zaporowym ogniem. Obsługi dział nie przestawały strzelać, a okręt kontynuował utrzymanie kursu. Każdy nowy nalot następował niemal zgodnie z rozkładem. Trzy cztery minuty wytchnienia, a potem znowu na niebie pojawiał się cień wroga. O dwudziestej trzecia ataki się nasiliły. Teraz nie były to pojedyncze ataki, a skoordynowane fale. Z przodu majaczyła już niewyraźna sylwetka zatoki, ale droga tam kosztowała zbyt drogo. Załogi pracowały na granicy wytrzymałości, zapasy amunicji szybko ubywały, a zmęczenie przestało być odczuwalne.
Wyparła je mechaniczna determinacja. Eskadra nie zwalniała tempa. Pomimo dziur, dymu i woni spalonego metalu, trzy okręty, zwarte w jedną pięść, przebijały się dalej. Kiedy wskazówki zegara wskazały północ, przekroczyły linię wejścia do zatoki i znalazły się w samym centrum pierścienia ognia. Teraz uderzenia szły nie tylko z góry, ale i z brzegów oraz z morza. Ormoc przywitał ich całą mocą naraz, zamieniając nocne niebo i ciemną wodę w nieprzerwany chaos błysków i wybuchów. W jednej chwili noc rozdarł huk. Radary wyłapały sylwetki celów, a rozkaz zabrzmiał sucho i wyraźnie. Kontakt jest. Otworzyć ogień. Wszystkie trzy niszczyciele ożyły naraz, niczym jeden organizm. Lufy pięciocalówek wystrzeliły synchronicznie i w pierwszej salwie nakryły japoński transportowiec, zaskoczony w momencie rozładunku. Płomienie ogarnęły pokład, krzyki i chaos zlały się w jeden huk, a po kilku sekundach statek towarowy zamienił się w płonący stos. Woda wokół niego zawrzała od spadających ciał i płonących szczątków. Port pogrążył się w kłębach dymu. Nie zatrzymując się, Amerykanie przenieśli ogień na przybrzeżne magazyny i żurawie portowe. Ogromne metalowe konstrukcje, jeszcze niedawno służące jako serce japońskiej logistyki, waliły się jedna po drugiej, zamieniając brzeg w jednolitą ścianę ognia i iskier. Każda nowa salwa wyrywała całe kawałki infrastruktury, a zatoka drżała pod echem zniszczenia. Ale Japończycy nie zamierzali siedzieć z założonymi rękami. Z ciemności wyskoczył niszczyciel Kuwa, mając nadzieję uderzyć z flanki. Dopóki Amerykanie byli zajęci celami brzegowymi, jego manewr wyglądał na śmiały i desperacki, ale okazał się fatalny w skutkach. Trzy Sumnery obróciły działa i w ciągu minut skoncentrowały na nim cały ogień. Pod świstem pocisków kadłub Kuwa stanął w płomieniach, przewrócił się na bok i zniknął w ciemności, zostawiając za sobą tylko fale i obłok dymu. Wydawało się, że Amerykanie przejęli inicjatywę i łamali obronę na ich oczach. Ale to był dopiero początek. Zza linii brzegowej i z podwodnych głębin zaczęły pojawiać się nowe zagrożenia. Na horyzoncie ślizgały się japońskie kutry torpedowe, a w eterze pojawiały się sygnały od łodzi podwodnych, dotąd ukrywających się w cieniu. Druga linia obrony, zbudowana chytrze i cierpliwie, wreszcie się ujawniła. Walka dopiero wkraczała w swoją najniebezpieczniejszą fazę. W huku nocnej bitwy, kiedy wydawało się, że amerykańskie okręty biorą górę, rozległ się dźwięk, od którego krew ścinała się w żyłach. Głuchy wstrząs pod burtą Coopera wstrząsnął całym kadłubem, a w tej samej chwili w górę wzbił się słup ognia i dymu.
Torpeda trafiła w cel bezbłędnie, rozłupując niszczyciel niczym na szwie. Elektryczność natychmiast zgasła. Okręt pogrążył się w mroku, a tylko odblaski pożaru wyłapywały zniekształcone twarze marynarzy. Starszy bosman Errol Taylor, stojący przy dziale numer jeden, usłyszał czyjś krzyk. Zostaliśmy trafieni! Kontynuował podawanie pocisków, aż pokład pod stopami zaczął się przechylać, a metalowe grodzie zatrzeszczały, jakby miały się złożyć do wewnątrz. W innej części okrętu oficer torpedowy Douglas Campbell znajdował się na mostku, kiedy wybuch odrzucił go na bok. Znalazł się w wodzie, wciągany w dół i tylko nóż przy pasie pozwolił mu przeciąć kabel ciągnący go do tonącego okrętu. Wychodząc na powierzchnię wśród szczątków i płonącego mazutu, zrozumiał. Cooper jest śmiertelnie ranny. Na pokładach panowała mieszanka paniki i determinacji. Jedni rwali się do włazów, inni, nie czekając na rozkazy, pozostawali przy działach i kontynuowali ogień przez dym i ogłuszający ryk, jakby chcieli do ostatniej chwili trzymać Japończyków na muszce. Dowódca M L Peterson w końcu dał sygnał do opuszczenia okrętu, ale w tym momencie grodzie już się wyginały, a strumień wody wdarł się do środka. Taylor przedzierał się przez ciemne korytarze, gdzie ryczały pompy, trzeszczały kable, a w powietrzu unosił się zapach prochu i soli morskiej. Cooper przechylił się mocniej, stal skrzypiała, woda zalewała pokład, ale wokół wciąż nie ustawała walka. Dwa pozostałe niszczyciele kontynuowały strzelanie, niczym w klatce z lwami, na których sypały się miny, torpedy, bomby lotnicze i salwy baterii brzegowych. I podczas gdy jeden okręt znikał w czarnej otchłani, reszta wciąż trzymała szyk w epicentrum najostrzejszej bitwy Zatoki Ormoc. Wewnątrz tonącego Coopera panowała przytłaczająca ciemność. Elektryczność zgasła w tej samej sekundzie, gdy torpeda rozcięła kadłub, a korytarze zamieniły się w wąskie pułapki, wypełnione hukiem, kłębami dymu i bijącą wodą. Earl Taylor przedzierał się po omacku przez metalowy labirynt. We włazach stała już czarna woda, a z każdą sekundą jej strumień nasilał się, zalewając przedziały niczym wściekła rzeka. Metal jęczał i wyginał się, powietrze stawało się ciężkie i wydawało się, że sam okręt próbuje zewrzeć się na tych, którzy pozostali w środku. Dotarł do włazu, ale pokład przechylił się tak mocno, że wejście stało się prawie niemożliwe. Taylor podjął decyzję. Rzucił się do gorącego otworu, przeznaczonego do wyrzucania rozgrzanych łusek. To nie było wyjście dla ludzi, ale teraz jedyna szansa. Przecisnął się przez wąskie przejście, z oparzeniami na rękach, zerwał się w dół i poleciał w szalejącą ciemność. Uderzył o metalowy występ. Potem woda zamknęła się nad jego głową.
Wypływając, usłyszał, jak z góry dudnią wybuchy i widział, jak nocne niebo rozdzierają smugi i ogniowe błyski. Woda wokół była gęsta od ropy i płomieni. Kawałki szczątków pływały obok, a przez to wszystko przebijały się głosy towarzyszy. Jedni krzyczeli modlitwy, błagając o litość. Inni wołali przyjaciół po imieniu, mając nadzieję, że ich usłyszą. Biedni chłopcy, wspominał później Taylor. Jaki straszny los dla tych, którzy jeszcze przed chwilą byli obok. Cooper zniknął w niecałą minutę. Ogromny okręt poszedł pod wodę tak szybko, jakby wciągnęło go w otchłań. Na powierzchni pozostały tylko strzępy ognia i dziesiątki ludzi, rozpaczliwie czepiających się życia, wśród płonącej ropy i kawałków stali. A nad nimi wciąż grzmiały działa. Dwa pozostałe niszczyciele kontynuowały walkę w pierścieniu ognia, a w tych błyskach zaczynał rodzić się nowy rozkaz – przygotować się do wycofania z tej piekielnej pułapki. Allen M. Sumner i Moale pozostały same pośrodku szalejącego pierścienia ognia. Z brzegu biły ciężkie baterie, spod wody ślizgały się torpedy, nad głową wybuchały bomby lotnicze, a dodatkowo każdy manewr groził spotkaniem z miną. Wydawało się, że wróg zebrał wszystkie rodzaje broni, by spuścić je w jedną noc na dwa uparte okręty. Pokłady drżały od odrzutu, obsługi walczyły bez wytchnienia, a lufy dział już rozgrzewały się do czerwoności, ale kontynuowały wyrzucanie salw, wycinając ogniste łuki w kierunku japońskich pozycji. O zero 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 trzy przyszedł rozkaz odwrotu. Niszczyciele wykonały go z tą samą chłodną determinacją, z jaką wdarły się do zatoki. Zawróciły pod ogniem i zaczęły wychodzić z zasadzki, kryjąc się nawzajem ogniem do ostatniej chwili. W niebie wisiały ogniste kule, odbijające się w czarnej wodzie, i wydawało się, że sama noc płonie. Japończycy ogłosili to starcie swoim zwycięstwem, bo jeden amerykański niszczyciel poszedł na dno, a dwa inne opuściły zatokę, ciężko uszkodzone. Ale w rzeczywistości japońska logistyka została okaleczona. Transportowce i magazyny, którym tak spieszyli się z dostarczeniem posiłków, teraz stanowiły ruiny, a zaopatrzenie obrońców na Leyte znalazło się pod zagrożeniem. Jednak wraz z okrętami nie wszystkim udało się wyjść z zatoki. W zimnej wodzie pozostały setki ludzi, ci, którzy jeszcze kilka minut temu stali przy działach Coopera. Ich krzyki tonęły w huku walki, ale teraz, gdy niszczyciele odchodziły, Przed nimi pozostawał tylko ocean, szczątki i nadzieja. Co stało się z nimi dalej, decydowała już nie artyleria i nie rozkazy, a bezwzględny żywioł i wola przypadku. Dla tych, którzy znaleźli się w wodzie po zatonięciu Coopera, noc dopiero się zaczynała. Errol Taylor szamotał się wśród płonących szczątków bez kamizelki ratunkowej. Jego siły uchodziły z każdym ruchem. Słona woda paliła oczy, a gęsta ropa utrudniała oddychanie. W pewnym momencie poczuł, że już nie daje rady, ale obok znalazł się porucznik John Orr, niemal oślepiony po uderzeniu w głowę. Pomimo swojej rany, chwycił Taylora i podał mu kamizelkę, najcenniejszą rzecz w tamtej chwili. Wkrótce zebrała się wokół nich niewielka grupa ocalałych. Znaleźli pływający kawałek siatki i czepiając się jej, utworzyli coś na kształt tratwy. W tej dryfującej grupce znalazł się również jeden marynarz, sparaliżowany od pasa w dół. Nikt nie zamierzał go porzucać. Towarzysze trzymali go nad wodą, mimo że siły topniały z każdą minutą. Wrogie kutry, a nawet łodzie podwodne, przeczesywały powierzchnię, mając nadzieję dobić tych, którzy cudem przeżyli. W takich chwilach wydawało się, że nie ma ratunku, ale żywioł sam się wtrącił. Tropikalna nawałnica nagle runęła na zatokę. Ulewa i mgła ukryły ich przed oczami Japończyków. Fale uniosły ocalałych dalej od strefy poszukiwań. Tam, pod osłoną żywiołu, rozpoczęła się ich męcząca żegluga do brzegu. czternaście godzin walki z oceanem stało się próbą na granicy możliwości. Ciało łapały skurcze, usta były spierzchnięte, oddech urywał się, ale o świcie dotarli do lądu. Filipiński brzeg przyjął ich nie zimną skałą, lecz ramionami miejscowych mieszkańców. Ludzie z wioski powitali Amerykanów ciepło i bez strachu, zapewniając jedzenie, ubrania i schronienie. Dla wyczerpanych marynarzy było to cudem. Po piekle Ormoc znaleźli się wśród tych, którzy widzieli w nich sojuszników i przyjaciół. Na brzegu Leyte na ocalałych czekał nie wróg, a sojusznicy. Filipińscy chłopi przyjęli marynarzy tak, jakby morze przyniosło ich nie jako obcych, ale jako braci. Ludzie dzielili się ostatnim: ciepłym jedzeniem, suchym ubraniem, dachem nad głową. Wkrótce dołączyli do nich uzbrojeni partyzanci, dowodzeni przez byłego amerykańskiego sierżanta, który pozostał na wyspie od pierwszych dni wojny. Z ich pomocą grupa przeżyła długie dni oczekiwania, ukrywając się w dżungli i wioskach przed japońskimi patrolami, które wciąż krążyły wokół. Dla Taylora i jego towarzyszy te dni stały się czasem dziwnego spokoju. Po horrorze płonącej zatoki życie wśród Filipińczyków wydawało się niemal pokojowe, choć za wzgórzami wciąż grzmiała wojna, ale nie wszyscy zdołali dotrzeć do brzegu. Ci, którzy pozostali na wodzie, czekali na swoją szansę.
Przyszła w postaci ciężkich hydroplanów P B I Catalina. Te maszyny, przyzwyczajone do długich lotów rozpoznawczych, teraz zamieniały się w anioły stróże. Załogi podjęły ryzyko. Aby podnieść z wody dziesiątki wyczerpanych marynarzy, piloci wyrzucali z pokładów wszystko, co zbędne. Skrzynie, sprzęt, nawet buty. Każda Catalina zabierała więcej niż pięćdziesiąt osób, obciążając się do granic możliwości. Ludzie siedzieli na podłodze, wisieli na pasach, przytulali się do siebie, a piloci rozumieli, samolot może po prostu nie wystartować. A jednak dokonali niemożliwego. Przeciążone maszyny rozpędzały się na fali, kadłub ciągnął się po grzbietach fal, woda chlapała po burtach i wydawało się, że samolot pozostanie więźniem oceanu. Ale potem ciężka bryła odrywała się od wody, a ryk silników zagłuszał krzyki radości w środku. To był prawdziwy cud przetrwania. Kolejne zwycięstwo zdobyte nie bronią, lecz nieustępliwością i odwagą. Misja Zachma kosztowała zbyt drogo. Setki istnień i jeden niszczyciel poszły w otchłań. Ale wraz z tym uderzenie na Ormoc okazało się śmiertelne dla japońskich dostaw. Ich zaopatrzenie zachłysnęło się, obrona trzeszczała w szwach. Teraz nadszedł moment, w którym MacArthur mógł wykonać następny krok, wykorzystać kupioną krwią przewagę i ruszyć do przodu całą armią.